Cześć, witajcie, z tej strony Michał, a to kolejny odcinek z GTA 5 na moim kanale. W sumie taki pełnoprawny odcinek to jest dopiero pierwszy, ponieważ poprzedni był wprowadzający. Dziś pokażę wam, co się w sumie pozmieniało od tego czasu. Przede wszystkim pokażę wam pewne nowinki, które ogarnąłem i generalnie miłego oglądania życzę. Przede wszystkim najważniejszy jest tutaj bunkier, gdyż no jednak bunkier to jednak fajna rzecz, nie? I jakby przydaje się. Już trochę z niego hajsu wyciągnąłem, oko nie wiem. Właśnie, a propos hajsu, to wcześniej nie widzieliście moich zasobów na koncie, ale teraz proszę bardzo, 728 492 to są moje obecne zasoby, jeśli chodzi o dolary w GTA. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak mobilne centrum dowodzenia czy tym podobne, to na razie tym się nie zajmuję, ponieważ jeszcze mnie na to nie stać. Tutaj też widzicie jedno z moich jakby transportów, jakby to ująć, tak, to jest mój motor. To jest motor, ja go tak nazwałem, że jest dla szpanu, ale chyba nim najczęściej teraz jeżdżę, częściej na pewno niż moim głównym rufianem, którego za chwilę też wam pokażę. Chciałbym też wam właśnie pokazywać wszystkie moje auta. No i to jest rufian taki Pikachu, można trochę powiedzieć, bo cały na żółto pasuje mi teraz do butów akurat. Kontakty. Właśnie, mechanik, bo mam garaż i stąd się biorą te wszystkie auta, więc nie dziwcie się, że
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
nie będę wam pokazywał na razie tego drugiego garażu, tylko wam pokażę pierwszego rufiana. O ile się oddalę od swojego obecnego pojazdu osobistego. Może? Już? No, co jest? Powinno już działać.
Aight, I'll get back to work.
Może teraz jak jeszcze raz zamówię mechanika? Nie wiem, dziwne. Słuchajcie, ten odcinek też nie będzie jakiś długi, ponieważ
Shit, sorry, I can't get there at the moment.
Ten odcinek też nie będzie jakiś długi, ponieważ nie skontrolowałem czasu, przy którym go włączałem, a mogę nagrywać maksymalnie na razie 10-minutowe, bo nie mam miejsca na dysku głównym, więc troszkę tutaj slipka. Ale słuchajcie, nagram dzisiaj jeszcze jeden odcinek. Wleci wam on albo jeszcze dzisiaj, albo go jutro wrzucę. Pomyślę. Ten odcinek będzie miał jeszcze z 5 minut, więc jeszcze mamy przed sobą 5 minut. Słuchajcie, dobrej zabawy. I przede wszystkim trochę też mogę zamówić mechanikę. Też chciałem powiedzieć, że niedługo może się pojawią odcinki z
You need something, huh? One of your rides? Let me know. I'll bring it by.
innymi ludźmi, nie tylko będę solo na pewno. Słuchajcie, też jest sprawa, bo ostatnio się pojawiły bardzo niemiłe komentarze. Gościu sobie pozakładał po prostu kilka kont, zaczął też dislike'ować, pisać niemiłe komentarze, nie będę mówił kto, bo po co. Jeśli to ogląda, to będzie wiedział, o co chodzi. Jeden i drugi, bo dwie takie osóbki się znalazły, czy tam trzy. Myślę, słuchajcie, że jak dla mnie to nie wiem w sumie, co oni z tego mają, że se pohejtują, podislajkują. Ja się was pytam, bo jakby nie wiem, może mam kogoś, kto troszkę nagrywa i troszkę dłużej nagrywa niż ja. Czy te osoby robią to dla beki, czy one po prostu nie wiedzą, że w sumie to podbijają mi tym statystyki i tak naprawdę nie przeszkadzają, tylko wręcz pomagają. Więc <laughs> właśnie co do tych osób, jeśli któryś z nich to ogląda, to naprawdę pomagacie, a nie przeszkadzacie, więc podbijacie mi zasięgi tylko. Nie wiem w takim razie, po co wy to robicie. Jeśli chcecie mnie hejtować, to po prostu mnie zehejtujcie, ile tam chcecie, ja mam to... Na hejt powiem tyle. Bardzo lubię pozytywne opinie, ale na hejterów jakby nie przejmuję się tym, tak? Porównajcie sobie mnie do, nie wiem, w sensie mnie nie ma co porównywać, bo jestem malusieńkim youtuberem, tak naprawdę znając życie, nikt mnie prawie ważny nie ogląda, ale Porównajcie mnie sobie, chociaż spróbujcie do takiego, nie wiem, kogo każdy zna, nie wiem, no Hogaty czy Kaluch, no to oni też mają, bo <laughs> każdy youtuber, który nagrywa, zawsze się znajdzie chociażby jedna osoba, która
I can't get your ride over there right now.
będzie odwalała manianę, tylko albo dla beki, albo po to, żeby po prostu kogoś zhejtować, tak? To jest niestety normalne.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Niedawno
I'll bring it to you.
przed chwilą widzieliście mojego rufiana, właśnie tego roboczego. Teraz wam pokażę mojego Street Blazera. Jeśli dojedzie za pół roku. To jest Street Blazer? Nie wiem. Ej, nie widzę tego Street Blazera, tak serio. W sensie widzę znacznik, nie? Ale... Aha, jakiś gracz się znalazł. Zarąbiście. O, wszyscy opuszczają grę. Dobrze, cieszę się. Jestem sam na sesji i tak chciałem nagrywać cały odcinek, ale jakoś się nie trafiła pusta sesja. Słuchajcie, ja już będę kończył ten odcinek, ponieważ no jakby to ująć jeszcze dzisiaj albo jutro wam wleci drugi, więc długość myślę, że będzie w miarę adekwatna. Na pewno odcinek ma z 7 minut przynajmniej, więc myślę, że powinno wyjść całkiem spoko. Ja się dzisiaj z wami pożegnam. No jutro albo dzisiaj jeszcze wleci następny odcinek. Więc słuchajcie, ja się z wami żegnam. Moja postać też się z wami żegna. Trzymajcie się, mordeczki, i cześć! A, właśnie, sorry, jeszcze się nie żegnamy, bym zapomniał. Słuchajcie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. Miłego dnia, cześć, cześć!